Witam bardzo serdecznie. Dzisiejszy poradnik jest poświęcony plombie typu H S A zero zero jeden. Plomby są pakietowane po dziesięć sztuk. Starczy nam jedna, więc delikatnie oderwiemy ją od reszty pakietu. Żeby zamknąć plombę, wystarczy przełożyć wąs przez dziurkę i zaciągnąć. Wąs można przeciąć zarówno wcinaczkami, jak i nożyczkami, choć nie powinno się tego robić. Żeby zerwać plombę, wystarczy zwyczajnie pociągnąć za wąs w przeciwnym kierunku. Jak widzieliście, plomba zerwała się bez większego oporu. Mam nadzieję, że poradnik Wam się podobał, więc zapraszam do obejrzenia następnych.